Cześć, nazywam się Marta Raszkowska, jestem prezesem Fundacji Free Animals Kalisz. Poproszono mnie, abym wymieniła trzy argumenty, za które kocham nasze miasto. Pierwszym argumentem, najważniejszym dla mnie oczywiście, jest coraz większa świadomość na temat zwierząt wolno żyjących i zwierząt dzikich.
Ja mądre coś mówię.
Drugim argumentem, za który kocham Kalisz, to są dwa nasze przepiękne parki, miejsca z ogromnym potencjałem, który mam nadzieję zostanie wykorzystany. Natomiast trzecim argumentem od dosyć niedawna jest fakt coraz większych nasadzeń zieleni, drzew, kwiatów, <laughs> wszystko.
Dzień dobry Państwu, Witold Janiak z tej strony. Za co kocham Kalisz? Kalisz kocham za to, że znalazłem tam ludzi, którzy mi pokazali, czym warto się w życiu kierować. Za to, że pokazali mi wartości, za to, że pokazali mi ideały, za to, że pokazali mi miejsca i zdarzenia, gdzie można te wartości i te ideały zobaczyć na własne oczy, że można je wprowadzać, że tak powiem, w życie i że to mimo, że jest to bardzo trudne i bardzo często w konfrontacji z tak zwaną szarą rzeczywistością pozornie te wartości i ideały przegrywają, to w ostateczności prowadzą cię w taką stronę, której nie zamieniłbyś na nic innego. I za to kocham Kalisz.